Optymizm oznacza dla mnie, że wszystko będzie dobrze.
Optymizm oznacza dla mnie, że każdy z nas będzie szczęśliwy.
Optymizm oznacza, że wierzę w ludzi.
Optymizm oznacza dla mnie, że wierzymy w lepszy świat.
Optymista ma radosne oczy.
Optymista potrafi tańczyć w deszczu.
Optymista jest uśmiechnięty.
Dla optymisty każda pogoda jest piękna.
Optymista ubiera się na kolorowo.
Nadzieja to ładne imię.
Nadzieja zawsze jest we mnie.
Nadzieja powoduje, że liczę na szóstkę z angielskiego.
Nadzieja daje mi siłę.
Nadzieja jest ważna, bo wzmacnia nas i zachęca do działania.